Ewa, ja pomogę tobie.
Ja patrzę, która tam. O, zobacz.
O, i spadło.
Dojrzała.
Tak?
Miękka. O, i spadła, o. Ale jakie piękne. Zobacz, jeszcze brzoskwinie.
No, bardzo śliczna.
Poczęstuj się jedno.
No, dziękuję.
No, ale pyszna.
No, jakie śliczne. Zobaczcie, ile jest. Jak pięknie obrodziła.
A tu jeszcze zielone.
No. A tutaj ten, ale tutaj jeszcze zielone, zobaczcie, są, nie? Jeszcze ten, inna odmiana, to znaczy jakieś takie późniejsze, nie? Bo zielone jest tutaj trochę, ale zielone, ale tato. Takie piękne. A takie słodkie, że w palcach się rozpuszcza to. Jeszcze z 2 dni to wszystko chyba skończę, bo tak mi to smakuje.
Ja patrzę, tyle było, a to ty jeszcze tak chodzisz tu i zrywasz. I jesz, no.
No. Takie dobre, takie smaczne. Ja codziennie przychodzę i tutaj ich pychota.
Pychota.
Także z początku myślałem, że nie będzie, nie? Tak ona przychorowała, liście były ten,
Ale odżyła.
ale odżyła je, jakie piękne ten. Zobaczcie, ile tego jest obsypane, a ile już się zjadło.
No.
No i Emilka przyjeżdżała, brała sobie i jakie ten piękny. I ciapek ile zjadł już, bo on lubi, też przychodzi. No i tutaj o jaka dziura, Ewa, tutaj wczoraj
Padła.
wpadłem. <laughs> A to królice gdzieś pokopały. Także trzeba uważać, bo tam mogą być małe króliczki, bo oni niekiedy zasypują.
Nie, tak, no.
No, także
Także pychota.
pychota. Teraz pójdziemy, usiądziemy, se na spokojnie zjemy, także Ciapu z nami też idzie.
Zjemy.
No,
A bo ciapuś musi dozorca być.
no,
O, ciapek, idziemy.
no. Idziemy teraz sobie zjemy spokojnie.